Małe dzieci już od początku, od 3 lat, nawet młodsze, interesują się pieniążkami, gromadzą je, interesują się tym, jak rodzice wykonują zakupy w sklepach.
Najbardziej sztandarowym naszym projektem jest właśnie projekt ABC-Ekonomii, który zbudowany jest z napisanej przez nas książki dedykowanej uczniom przedszkoli, a także klas 1-3, która została napisana przez Wiktora Czepczyńskiego i Żanetę Kupczyk. Jest to książka, która została uszyta na miarę właśnie tych dzieci, ponieważ razem z nimi została pisana i tematy, które się w niej znajdują, są nie tylko tematami finansowymi, ale również są tematami związanymi z tak zwanym kapitałem społecznym, w którym dużo mówimy o kwestiach związanych z pracą, z wychowaniem, z obowiązkami domowymi, wolontariatem czy działaniami charytatywnymi.
Projekt ABC-Ekonomii składa się on z książki pod takim tytułem ABC-Ekonomii, która składa się z 12 rozdziałów. Do każdego z tych rozdziałów mamy napisane scenariusze, karty pracy oraz infografiki. Na zajęciach poruszane są wszystkie aktywności, bo dzieci i słuchają, i wypowiadają się, są zabawy ruchowe, są zadania takie przy stolikach też, także każda aktywność dziecka jest tutaj na zajęciach widoczna.
Uważam, że narzędzia są wspaniałe. Książka jest niezwykle kolorowa, barwna, co wśród dzieci jest bardzo ważne.
Dajemy wolną rękę, nauczyciel może modyfikować zajęcia według własnego pomysłu, ubogacać je, urozmaicać, to już zależy tylko od kreatywności nauczyciela. Jeżeli jest tylko taka możliwość, to dzieci mogą wyjść na przykład do banku, zobaczyć, jak wygląda praca w banku, jak wypłaca się na przykład pieniądze z bankomatu. Takich zajęć praktycznych można zrobić tutaj bardzo wiele.
My w przedszkolu na pewno to wykorzystamy, ponieważ warto nowocześnie i kreatywnie pokazywać dzieciom, że ekonomia jest ważna w naszym życiu.